No, witam serdecznie, Magiczna Armio, oczywiście na Magicznej Chacie. Zaczynamy za chwileczkę oczywiście czytanie pod tytułem Karta Dnia. Zobaczymy, co dzisiejszy dzień będzie chciał nam wszystkim przynieść. Delikatna tylko wzmianka. Kochani, zapraszam Was dzisiaj bardzo serdecznie na kolejny nasz wypad urbexowo-paranormalny do pięknego pałacu w przepięknie zachowanym klimacie. Będzie dzisiaj filmik, kochani, opublikowany, bo zmontowaliśmy go wczoraj z Mikołajem. Jest gotowy, słuchajcie, do tego, żeby już Wam go dać. <clears throat> Ale myślę, że zrobimy to sobie w godzinach późniejszych. I zapraszam również bardzo serdecznie na czytania miesięczne, na miesiąc luty. Słuchajcie, zróbcie sobie porządną kawę, porządną herbatę, bo zamierzam zrobić to w jednym filmie, czyli spotkamy się tutaj ze wszystkimi znakami zodiaku, usiądziemy sobie, słuchajcie, na krzesełkach, na jakichś sytuacjach tyczących się oczywiście, moi drodzy, opcji pod tytułem, że będziemy dyskutować sobie o wszystkich znakach zodiaku jednocześnie w jednym nagraniu, więc zapowiada nam się długie, słuchajcie, siedzenie razem. Więc duża dawka kawy, duża dawka herbaty, co by tam ktoś się nie odwodnił w międzyczasie. Tymczasem, moi drodzy, sprawdźmy sobie dzisiejszy dzień, <clears throat> bo dzisiaj czwartek, już myślałam, że piątek i będę robić Wam weekendówkę. Tymczasem okazuje się, że jeszcze nie, jeszcze nie. E, więc lecimy sobie z tematem pod tytułem, moi drodzy, co dzisiejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku. Co dzisiejszy dzień przyniesie każdemu znaku zodiaku. Jeszcze raz. Dobrze, wystarczy tego tasowania i startujemy, lecimy. Co dzisiaj u baranka? Wczoraj nam baranek, z tego co pamiętam, płakał, no a dzisiaj <laughs> też nie jest najlepiej, słuchajcie. Uważajcie, żebyście się mi nie poprzecinali jakimiś nożami, cudami, wiankami, nie, nie pokaleczyli się, tak? To mam na myśli, bo tutaj, no słuchajcie, zobaczcie, ja Wam tą kartę przybliżę, gościu jest po prostu rozćwiartowany, żeby takich atrakcji tutaj jakiś baran, słuchajcie, nie odwalił, tak? Nie odciął sobie czegoś albo nie pokaleczył się po prostu. E, oczywiście ta karta o tym nie mówi, ale gdzieś poczułam, e, patrząc na grafikę karty, że być może, słuchajcie, no ktoś się tam zadźga jakimś, e, słuchajcie, nożem e, czy czymś takim i po prostu zwyczajnie krew się tutaj gdzieś tam poleje. E, uważajcie, słuchajcie, karta ogólnie mówiąca o sytuacji porażki, o sytuacji walki, o sytuacji, jeżeli wczoraj była ta deprecha, z tego co dobrze pamiętam u Was, e, no to dzisiaj <clears throat> możecie, kochani, być bardziej na takim wkurzeniu się, na takiej opcji, w której będziecie manifestować być może swoją złość, swoje zdenerwowanie, jakąś swoją sytuację, w której możecie komuś, jeżeli tutaj ty-, tyczy się to jakiejś jeszcze dodatkowej osoby, <clears throat> dwa słowa za dużo powiedzieć i może tutaj, kochani, faktycznie zrodzić się taka agresywność, taka wrogość, bardzo taki bojowy nastrój, być może pomiędzy Wami a kimś. Um, ogólnie, jeżeli tutaj nie chodziłoby o Was i o jakąś tam osobę, karta będzie sugerowała po prostu stan, w którym czegoś nie uda się sklecić, czegoś nie uda się zrobić, czegoś nie uda się dzisiaj w całość zlepić ponownie. Być może na przykład faktycznie jest z jakimś tematem krucho i gdzieś wyczujecie, że chcielibyście, aby się to poskładało, żeby było wszystko dobrze, tak i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem to się nie zadziewa. <clears throat> No i są tutaj takie baranki, które gdzieś bardzo mocno, kochani, w tej talii oczywiście mogą być poturbowane, bo zwyczajnie nie mogą czegoś do kupy scalić. Uważajcie, kochani. Co dzisiaj u byka? <clears throat> Jeżeli chodzi o byka, o Jezus, no to chyba będę płakać nad tym baranem, słuchajcie, bo tutaj faktycznie pokazuje się karta płakania nad rozlanym mlekiem. Byk czegoś żałuje, byk do czegoś wraca, bykowi jest smutno, ale nie wiem z jakiego powodu. Słuchajcie, może to chodzi o jakieś osoby, które odeszły już z naszego życia, w tym osoby zmarłe, patrząc graficznie na kartę. Może będziecie kogoś wspominali, może gdzieś tam taka nostalgia, smutek w Was się zrodzi na tą okoliczność, że na przykład ktoś już odszedł, już nie żyje, albo ktoś odszedł, kto jest dla Was istotny, ważny, albo że emocje, które miały się pięknie rozwijać, nie rozwinęły się na przykład. Gdzieś mogą Was chwycić jakieś sentymenty, na przykład do takiej opcji, w której, że mi, czemu mi w życiu się na przykład emocjonalnym nie układa, bo nie chcę powiedzieć, że zawodowym, ta karta o tym raczej nie mówi, aczkolwiek emocje mogą wzbudzić się i nawet w tym zakresie, tak, że chciałybyście coś fajnego, nie wiem, stworzyć, pracować, zarabiać i załóżmy nie wychodzi i wy emocjonalnie sobie z tym nie dajecie rady. Oczywiście jak najbardziej również. Więc nie wiem, o co tutaj może chodzić, ale y, zwyczajnie, kochani, byk gdzieś skupia się nad taką sytuacją, że stało się coś, skończyło się coś, albo sam czuje, że w jego życiu coś nie idzie tak, jak byk sobie by tego chciał, no i gdzieś ten byk taki troszeczkę smutny na tą okoliczność, moi drodzy, jest. Być może to będzie chwilowe, ja nie sądzę, żeby byk, słuchajcie, no ja na przykład w tej chwili, e, słuchajcie, nie płaczę, no chyba że wam się kubek z kawą, wiecie, e, wyleje, bo tutaj są porozwalane kieliszki. Uważajcie oczywiście na takie rzeczy też również, ale myślę, że to będzie chwilowe, to nie będzie trwało, moi drodzy, długo. Poza tym na tej karcie to jest też taka opcja, w której byk szuka rozwiązań, jak wybrnąć z czegoś, bo utracił coś i faktycznie to widać, tylko że on już ma to za plecami, to już było, to się skończyło. Byk jakby ogarnia kuwetę, że tego już nie ma i musi teraz dźwignąć tyłek, gdzieś jeszcze w takim, powiedziałabym, smutku, ogarnąć te wszystkie sprawy i znaleźć inne rozwiązanie sytuacji. Tak to trochę czuję w tej talii akurat. Dobra, co dzisiaj u bliźniąt?
Dzisiaj u bliźniąt, słuchajcie, bardzo dobry czas, to znaczy taki spokojny, sielankowy, zrównoważony, potraficie się uzdrowić, to znaczy w sensie, no nie tam, że wiecie, jesteście na przykład chorzy, czterdzieści stopni gorączki i nagle bęc, bliźniak się uzdrawia. Ale jeżeli jesteście faktycznie przeziębieni, możecie dzisiaj się poczuć nieco lepiej, tak? To tak tylko nadmienię. Natomiast mówiąc o uzdrowieniu, mam tutaj na myśli uzdrowienie psychiczne, mentalne, emocjonalne. Jeżeli jesteście z kimś zwaśnieni, pokłóceni, ta karta może symbolizować, że polepszy się klimat pomiędzy wami. Nawet powiedziałabym, że te wszystkie jakieś wzburzone emocje mogą zostać ugaszone. Może nawet tutaj dochodzić, aczkolwiek po jednej karcie ciężko to stwierdzić, ale na przykład do tego, że ktoś kogoś na przykład za coś przeprosi. Słuchajcie, ale to mówię w jednym procencie, na marginesie oczywiście, bo tutaj no też gdzieś poczułam tego typu wibracje, tak, że tutaj może też chodzić o taki aspekt sprawy. Ponad, poza tym, moi drodzy, czas spokoju, zrównoważenia. Tak jak powiedziałam, nie będziecie potrafiły dzisiaj wdać się w jakieś aferki, kłótnie, jakieś niesnaski, a wręcz jeżeli nawet ktoś będzie próbował Was zdenerwować, to Wy spokojnie będziecie puszczali tą, słuchajcie, to ciśnienie, ugaszali to, żeby tego nie rozdmuchiwać. Dobra, co dzisiaj u raka? <clears throat> Dzisiaj u raka, słuchajcie, rak zabiera się za jakieś zadania, za jakieś rzeczy do wykonania. Ogólnie to jest karta ucznia, to jest ktoś, kto chce coś osiągnąć, ktoś chce się rozwijać, zdobyć wiedzę, wykorzystać tą wiedzę do czegoś, tak? Nie wiem, o co tutaj może, kochani, chodzić, bo ja nie chcę tutaj powiedzieć, żeby, że wiecie, że od razu będziecie, nie wiem, szli do szkoły, uczyli się, ale pamiętajmy, że my nie uczymy się tylko w tego typu instytucjach. Życie to jest tak naprawdę nasza szkoła i bardzo często, słuchajcie, wychodząc gdziekolwiek, idąc gdziekolwiek, włączając YouTube'a, T V, słuchajcie, czy cokolwiek, nie wiem, czytając gdzieś coś, my tą wiedzę zdobywamy w różnym zakresie. Ja mam takie wrażenie, jakbyście wy dzisiaj się czegoś dowiedzieli. <clears throat> Jakaś wiedza do was przychodzi. Nie wiem, to może być wiadomość od koleżanki, to może być wiadomość od kolegi, to może być, słuchajcie, nie wiem, jakiś mail, może jakiś list, za którym czekacie, może ktoś Wam o czymś coś powie i ja widzę raka, który ma wiedzę i on dzięki tej wiedzy może teraz wiedzieć, jak postępować, tak? Bo to jest jakby taka sytuacja, dobra, teraz już, już upewniłam się w czymś albo upewniłem i teraz ja mogę tutaj wiedzieć, wiedząc co już teraz, jak sytuacja wygląda, mogę wiedzieć, co teraz dalej mam robić. To jest coś takiego. Tak to dzisiaj czuję. Oczywiście ponadto karta dźwigania się do przodu, karta rozwijania się, karta wiedzy, oczywiście jak najbardziej tak, karta wdrażania jakichś nowych konceptów, pomysłów, dla co niektórych również jak najbardziej, tak, bo tutaj ja widzę gościa, który czymś zaczął się zajmować, ale ma w głowie wiedzę, on wie, jak coś zrobić. Może wpadniecie na jakiś pomysł i a dobra, zrobię to chyba tak i tak, teraz już wiem, jak to podziałać. To też może w tej karcie nam się pokazać. Dobra, co dzisiaj <clears throat> u lwa?
Dzisiaj u lwa bardzo taki czas troszeczkę wyczekiwania za czymś, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tutaj też widzę, <clears throat> słuchajcie, czekanie za czymś, ale też staranie się o coś. Nie wiem, tutaj będzie Sobolewska tańczyła przed jakimś gościem, a gość, a dobra, no nie wiem, czy wstanę i cię tutaj obejmę, a Sobolewska, kurde, no niech już wstanie, no ileż można. <laughs> Dobra, słuchajcie, żarty żartami, ale okej, jest to sytuacja czekania za czymś. Lew musi cierpliwie czekać za czymś, tutaj no dobrze, powtarzam się, ale nie wiem, bo ja nie wiem, za czym czekacie. To jest opcja taka, bądź cierpliwy, poczekaj, nie przyspieszaj pewnych spraw. Coś musi zadziać się w odpowiednim czasie, na to jeszcze teraz nie jest być może odpowiedni moment. <clears throat> Może czekacie za paczką, za kurierem, za listem, być może oni przyjadą jak najbardziej tak, ale ja tutaj też widzę takie staranie się o coś. Tak jakby był lew, który, mm, oczywiście alternatywnie odwrotnie, ktoś może starać się o Was, a Wy jeszcze dajecie temu czas. Ale może też tak być, że to lew stara się o kogoś albo o coś, wkłada tu mnóstwo czasu, żeby coś rozwijać, coś zrobić, ale jeszcze nie ma efektu końcowego. Czyli wiecie, jeżeli wy, wy oczekujecie, że na przykład wy się staracie, dajecie do zrozumienia komuś coś, robicie co możecie i oczekujecie, że druga strona dzisiaj na przykład w jakiś tam pewien sposób powie wow, coś tam, coś tam, to to się nie stanie. Tutaj nie, bo tutaj widać, że druga strona jeszcze zbiera się do tego, żeby tutaj zareagować, żeby tu w jakiś pewien sposób um, cokolwiek zrobić. Ona jeszcze potrzebuje czasu, to jeszcze musi dojrzeć. I tak samo alternatywnie odwrotnie, jeżeli ktoś tutaj stara się o lwa, to lew może dzisiaj nie wykazać się inicjatywą, bo on jeszcze potrzebuje na coś czasu. Lwy, miejcie to na uwadze, że dzisiaj no trzeba czasami, <clears throat> słuchajcie, cierpliwie za czymś poczekać. To dzisiaj u panny. Słuchajcie, karta miłości, związku, uczuć bliźniaczych, bratnich dusz, to tak już powiem na samym wstępie. Być może spotkania, randki, bliższe kontakty z takimi swoimi partnerami, partnerkami, jak najbardziej tak. Rozmowy, pojednania, przeprosiny, dogadanie się, porozumienie, wspólne planowanie czegoś. Jakieś sytuacje, w których, słuchajcie, mogą tutaj się pojawić również osoby, które nie do końca coś powiedzą sobie. W tej talii, podkreślam, w innych taliach nie powiedziałabym tego, ale w tej ja tutaj widzę, że ktoś nie, ma skryte emocje, coś ukrywa, ale powiedzieć Wam coś, to się dzieje po jednej i po drugiej stronie. Tak jakby byście otwarcie i oficjalnie nie chcieli drugiej stronie czegoś powiedzieć, albo odgrywacie jakąś rolę. Druga strona, słuchajcie, być może widząc to, również odgrywa jakąś rolę. Czyli wiecie, o co mi chodzi? Normalnie to jest sytuacja taka, tak? <clears throat> Że wychodzi sobie panna i powinna oficjalnie powiedzieć, ty słuchaj Zenek, ja tam czuję to i tamto, sram to i owam to. Druga strona powinna powiedzieć, dobra, dobra, ja mam to samo i git. <clears throat> Tymczasem tutaj, dzisiaj wychodzi tak, że oboje mają maski na twarzach. Oboje nie chcą do końca czegoś oficjalnie być może powiedzieć albo zrobić. Coś jeszcze ukrywają w tajemnicy. Słuchajcie, gdzieś nie chcą pokazać takie jakby swojego prawdziwego oblicza czy prawdziwego nastawienia do czegoś. Ja to dzisiaj pod, bardzo mocno poczułam. Romanse, jeżeli tutaj ktoś z Was ma, to być może o to chodzi, tak? Ukrywamy się, bo nie możemy oficjalnie się tutaj pod odsłoną dnia pokazać. Taka sytuacja też może być. Ale ponadto wszystko to, co powiedziałam na samym początku, w tej karcie nam się pokaże. Co dzisiaj uwagi? A uwagi, słuchajcie, dla odmiany, uważajcie. Słuchajcie, ktoś rozgrywa jakąś partię szach, ale robi to w nieuczciwy sposób. Chce osiągnąć cel, chce wygrać i robi to po prostu w nie, znaczy robi to po prostu kantując was. Uważajcie. Naprawdę, kochani, uważajcie, akurat ta talia, kiedy zawsze widzę tą kartę, ona bardzo mocno tutaj jakby podkreśla mi taki, taki aspekt sprawy. Masz nieuczciwego gracza po drugiej stronie, kto chce zgarnąć całą pulę dla siebie i w zajebisty sposób, kochani, tobą gra. Brzmi oczywiście, ja wiem, fantastycznie, nie? Ale słuchajcie, naprawdę weźcie to pod uwagę. Trzeba również zachować pewnego rodzaju trzeźwość umysłu wagi. Trzeba być sprytnym dzisiaj, przebiegłym. Jeżeli tutaj oczywiście wy wiecie, o kim mowa, kto może siedzieć po drugiej stronie tej planszy szach, to trzeba być tutaj w, no w dużej mierze, moi drodzy, po prostu przebiegłym. Osobą, która tutaj gdzieś nie da się wyrolować, nie da się okantować, nie da się oszukać, nie da sobie, że tak powiem, no nie, no nie chcę być osobą przegraną. Tak? Jeżeli wy wiecie, o kim mowa, to wy dzisiaj musicie być sprytne, wy musicie być bystre, wy musicie przewidzieć czyjeś kroki. To są dokładnie te przekazy dzisiaj. Nie widzę tego w żaden inny sposób. Nie widzę tutaj sytuacji, w której, nie wiem, boicie się czegoś, lękacie się czegoś. To znaczy być może i boicie się i lękacie, ale karta do was krzyczy, bądź dzisiaj bystry, mądry i ostrożny. Albo ostrożna oczywiście. Bo ktoś chce coś wygrać, ktoś chce wagi zgarnąć całą pulę szach. Być może to jesteście wy. I jeżeli to jesteście wy i wy musicie tak zagrać dzisiaj, żeby wasze było na wierzchu, no to tu również wykazujcie się sprytem i bystrością umysłu, żeby druga strona, e, kochani, e, no nie chcę powiedzieć, dała się zwieść, ale żebyście po prostu pokonali waszego gracza po przeciwnej stronie.
No. Niefajna energia. Ogólnie y, ludzie, którzy wokół Was się kręcą, nie są to osoby godne zaufania. Dobra. Co dzisiaj u Skorpiona? U Skorpiona, słuchajcie, dzisiaj jakaś bieda, pustka, czegoś zabraknie, czegoś nie będziecie mieć. Jeżeli tutaj Skorpion na coś liczył, to moi drodzy, może tak być, że się przeliczycie, bo tu faktycznie, kochani, pokazuje się karta ym, utraty czegoś, <clears throat> utraty czegoś ważnego. Nie wiem, co to może być. Ym, poczułam to na takiej zasadzie, jakbyście, wiecie co, nagle po prostu zwyczajnie jakby, wiecie, dobra, ja wam powiem to tak, jak ja tu myślę, tak? To jest na takiej samej, na takiej zasadzie, jakby jakaś sytuacja sprawiła, że Skorpion w tym momencie już nie ma głowy do niczego. O, tak bym to powiedziała. Nie mam już do tego głowy. Po prostu czuję nagle, jakby mi coś odcięło, odebrało, nie wiem, co mam sądzić, nie wiem, co mam myśleć, czuję, że nie mam możliwości, mam brak tych możliwości, um, czuję się taki, <clears throat> powiedziałabym, pozbawiony wszystkiego. Tak to ja czuję. Być może, słuchajcie, to jest za sprawą jakiejś osoby, e, bo tutaj widać, że w grę może wchodzić nie tylko, nie, w grę nie możecie wchodzić tylko wy, ale może was w jakiś sposób okraść, znaczy nie okraść, no tak, no bo <clears throat> karta dokładnie to sugeruje, zabrać wam coś trzecia osoba. Ktoś wam coś zabrał, zostawił was z niczym. O, taki element tutaj by, by mi się pojawił. Możecie mieć do kogoś żal. Zabrałaś, czy zabrałeś mi coś i ja tego nie mam i teraz ja się czuję źle. Czuję, że jestem yy, <clears throat> w czarnym tyłku. Sorki, słuchajcie, muszę popić kawę. Coś na tej, na, coś na tej zasadzie. <clears throat> Ogólnie karta biedy. Biedy w jakimś zakresie. Nie macie czegoś, nie możecie czegoś zrobić, bo czegoś nie macie. Nie możemy, nie możemy czegoś kupić, bo nie mamy kasy. E, nie ma wiadomości, nie ma telefonu, nie przyszło coś, za czym Skorpion czekał. Poczucie biedy, braku i zabrania wam czegoś. To dzisiaj jest takim przewodnic-, przewodnikiem tej karty. Co dzisiaj u Strzelca? <clears throat> Słuchajcie, u Was jest karta, hmm, w ogóle sama karta sama w sobie jest dosyć ciekawa graficznie, natomiast ym, sama karta w sobie że, mówi o sytuacji, że jesteście do czegoś gotowi. Jest jakiś pewien zamęt w Waszym życiu. Ja mam takie wrażenie, patrząc na tą kartę, i to taki zamęt, który ciągnie Was w dół. To znaczy zamęt jak zamęt. Możecie zdawać sobie z tego sprawę, że Wasze życie ciągnie Was w dół. Może jesteście przed taką opcją wyborów, być może. Może musicie zadecydować, co dalej ze swoim życiem chcecie robić. Czy chcecie być tu, czy chcecie być gdzieś indziej. Ale ja mam takie wrażenie, że Wy tego wyboru dokonujecie, bo Wy widzicie, że jakiś element Waszego życia, nieważne, czy to jest praca zawodowa, która Was ciągnie w dół, czy to jest związek, który Was ciągnie w dół, który jest dla Was taką pułapką, przepaścią, czarną dziurą, sytuacją, w której nie możecie czymś się cieszyć, nie możecie być, powiedziałabym, zadowolone, <clears throat> chciałybyście czegoś więcej od tego życia, to wy, patrząc na to wszystko, jesteście dzisiaj gotowe do tego, żeby w pewien sposób opuścić ten stan. Ja nie wiem, czy wy go oczywiście zrobicie, bo ja widzę, że strzelec może też widzieć, ja jestem gotowa albo gotowy, żeby zacząć inaczej żyć. <clears throat> Chcę już tego innego życia, przepraszam Was bardzo. Ale gdzieś możecie, kochani, lękać się pewnego rodzaju pułapek po drodze. Może inaczej nie pułapek, przeszkód po drodze, tak? I gdzieś tutaj, kochani, utknąć w miejscu, tylko patrząc na piękno, na piękno życia, które mogłoby się wydarzyć, ale strzelec gdzieś, kochani, być może boi się tego ruchu wykonać, bo boi się, że, no nie wiem, że nie sobie nie poradzi, że sobie tam, no nie wiem, że coś się wydarzy, że to kurde, może będzie zła decyzja. Kochani, błagam Was, ja Wam powiem naprawdę o jednej rzeczy, nie wiem, może nawet zrobię pogadankę o tym. Strach to jest zły doradca. Strach zawsze Was zatrzyma w miejscu. Strach spowoduje, że sobie zmarnujecie życie. Tak? To tylko tak na marginesie daję taką wzmiankę. Natomiast gotowość do tego, żeby pójść do przodu, gotowość, żeby coś nowego rozpocząć, wyczekiwanie też być może, słuchajcie, za kimś, za czymś, za możliwościami, ale gdzieś są jeszcze jakieś przeszkody, jeszcze jakieś trudności, chyba że wy tych trudności i przeszkód się boicie. Co dzisiaj u koziorożca? U koziorożca, kochani, dzisiaj bardzo brawurowy, bardzo nerwowy dzień się może pokazać i albo będziecie się, kochani, faktycznie tutaj gdzieś z kimś kłócili, będziecie zdenerwowani, może być tutaj faktycznie dosyć impulsywnie, albo też wy sami, kochani, od środka aż wrzecie, bijecie się z jakimiś myślami, jakieś nerwy wami tarmoszą. Tak? Nie wiem, bo to jest karta, słuchajcie, na pewno, słuchajcie, podwyższonego ciśnienia. Sytuacji, w której faktycznie gdzieś koziorożce mogą dzisiaj czymś się zdenerwować albo z kimś się nawet pokłócić. Uważajcie też na stany zapalne. Wiecie co, nie wiem czemu, tak jak wspomniałam o tym ciśnieniu, to tak pomyślałam sobie, że pod kątem zdrowia dodam stan zapalny. Może coś dzisiaj Wam pod kątem zdrowotności dolega. Gdzieś jakiś stan zapalny czymś jest wywołany. Bólem, tak, oczywiście podwyższoną temperaturą, opuchnięciem, czy czymś takim. W każdym bądź razie stany zapalne. Coś tutaj też może, kochani, się zadziewać. Ale poza zdrowiem, o których nie lubię mówić, dodam właśnie, że tutaj również właśnie jest taki problem, który może Was dzisiaj roz, tak no roztrząsać, denerwować, wzbudzać jakieś Wasze niepotrzebne emocje, które mogą Wami dzisiaj telepać. Koziorożec musi dzisiaj troszeczkę wdech, wydech, wdech, wydech i przestać tutaj gdzieś, e, oczywiście, moi drodzy, no, w jakiś taki stan nerwowy się y, pakować. Co dzisiaj u wodnika?
A u wodnika, moi drodzy, dziś e, sytuacja radowania się, szczęścia, spełnienia życzeń, spełnienia marzeń, pomyślności w tym, co wodnik robi. Wodnik jest z czegoś zadowolony. Po prostu. Możecie również dzisiejszy dzień być bardziej takim, czy dzisiejszy dzień potraktować bardziej jako taki czas odpoczynku, wyluzowania. Może gdzieś się wybieracie do kina na przykład, do kawiarni z koleżanką, na pogaduchy gdzieś z kimś. Może, może na przykład popołudnie chcecie spędzić, czy wieczór na tapczanie z chipsami, słuchajcie, z winkiem, z kolą, z czymkolwiek. No i tutaj faktycznie gdzieś e, tak ten wieczór możecie chcieć spędzić, bo mm, to jest taki czas, w którym my po prostu odprężamy się, wyluzowujemy, dobra, odprężamy się, relaksujemy się. Gdzieś, kochani, wyciągamy sobie nóżki na tapczanie i gdzieś po prostu chcemy tutaj się zrelaksować. Być może to jest tak. Karta sama w sobie również mówi o tym, że coś pomyślnie się to toczy, albo pomyślnie będzie się toczyło, albo zakończyło wręcz, bo to jest również karta mówiąca o tym, że chciałam, żeby było tak czy tak, czy chciałem i to się dokonało. Tak, jestem z czegoś tutaj zadowolona. Spełniło się moje życzenie, marzenie albo to, co sobie założyłam. Jest powód do świętowania, do cieszenia się, do wyluzowania. No i Wy w takim troszeczkę stanie dzisiaj możecie nam się pokazać. A co dzisiaj u ryby? A u ryby dzisiaj, e, słuchajcie, wasz, wasz żywioł się tutaj pokazuje, jesteście we własnym sosie, e, bo to jest karta wody, moi drodzy, typowo, karta sentymentalna, santa, karta bardzo mocno melancholijna, karta gdzieś taka, gdzie tutaj emocje dzisiaj będą odgrywały bardzo duże znaczenie. Ja wiecie co, zobaczyłam taką rybę siedzącą, oglądającą jakiś film, czy czytającą coś, czy na YouTubie coś patrzącą, gdzie Wam się aż taka łza, słuchajcie, w oku zakręci. Ale nie tam, żeby płakać, szlochać, tylko taka ze wzruszenia, tak, z emocji. Coś takiego, kochani, gdzieś tutaj widzę. Ponadto ryby. Kontakt z matkami mogą dzisiaj uskuteczniać. Coś tutaj, jakiś kontakt, widzę rybę, która dzwoni do matki, matka do, do ryby. Być może coś tutaj z matką musicie dzisiaj pozałatwiać. Jakieś takie, słuchajcie, emocjonalne stany, kierowanie się głosem serca, opieka, wsparcie, troska. Dzisiaj tak wszystko robicie jakby z potrzeby serca. Nie analizujecie, nie myślicie, nie wpadacie w taki stan, kurde, wiecie, jakiś bojowy czy coś, tylko wszystko załatwiacie ciepłem dzisiaj. Taka w Was jest serdeczność, taka na wszystko, co byście nie spojrzeli, to takie wszystko Wam się wydaje takie piękne, wspaniałe. Tak to dzisiaj tutaj u ryb czuję. Dobrze, a czemu dzisiaj, kochani, sprzyja energia?
Słuchajcie, mamy kartę bramy, mamy kartę przejścia, yy, zostawiamy coś w tyle i idziemy do przodu. Słuchajcie, nie wiem, które ze znaków, nie mam bladego pojęcia. Jeżeli macie jakiś temat, jeżeli macie tutaj jakiś um, klimat, który Wam bardzo mocno podpowiada, muszę już to skończyć, muszę pójść do przodu, muszę coś zostawić, kogoś zostawić i wreszcie zacząć inaczej żyć, jest teraz na to dobry moment, jest na to teraz dobry czas. Kochani, czas wsiąść na konia, czas już się nie oglądać za siebie, czas ruszyć do przodu po inne, lepsze życie. Nie stać tu, gdzie stoicie, zwłaszcza jeśli tutaj, gdzie stoicie, jest po prostu niefajnie. Zwłaszcza jeżeli tutaj, gdzie stoicie, wiecie, że nic już w życiu nie osiągniecie, że z tego chleba nie będzie, że nie możecie się rozwijać, że nie możecie być radosne, szczęśliwe, warto wreszcie ruszyć do przodu. Zaplanować tę, tą podróż, po prostu zwyczajnie pójść naprzód, dokończyć jakieś pewne cykle karmiczne, nie wchodzić do tych cykli karmicznych, moi drodzy, ponownie. Co dalej warto zrobić? No i właśnie, słuchajcie, macie asa buławowego, który bardzo pięknie pokazuje taki stan, który ja nieraz bardzo często to mówię, zasadź nowe drzewo. Bo to, które teraz już było, już jest stare, niekompletne, być może schorowane, być może, moi drodzy, no po prostu nie przynoszące tak zwanych owoców. Wyrusz do przodu, zasadź nowe drzewo i pielęgnuj to drzewo, rozwijaj coś, idź w kierunku pasji, idź w kierunku czegoś, co cię naprawdę pcha do przodu, co daje ci energię życiową. Tutaj ewidentnie, kochani, w tej karcie nam się to pokazuje, tak? W pewien sposób, żebyście nie stali w miejscu, nie cofali się wstecz, tylko właśnie szli naprzód i gdzieś pełni nadziei, pełni pasji, ognia, energii. Słuchajcie, korzystali z tego, co życie Wam daje. Zasadźcie nowe drzewa. No okej, może ktoś tam zaraz poleci i tam jakiegoś dęba, słuchajcie, wrąbie, tylko słuchajcie, w lutym to może niekoniecznie, poczekajcie na troszeczkę cieplejszy czas, <laughs> bo nie jest to teraz dobry moment na jakieś przesadzania, wsadzania czegokolwiek, ale co nie zmienia faktu, zasadzenie nowego drzewa to jest dajcie czemuś nowy początek, być może swojemu własnemu życiu. Słuchajcie, i czemu dzisiaj sprzyja energia? Zobaczcie, jaka ta talia, w tej talii, słuchajcie, ta karta, ona tutaj mówi o zażegnaniu. Ja, czy ja to powiem jako czemu sprzyja energia. Zakop topór wojenny, zakończ pewne sprawy definitywnie, przestań w jakiś pewien sposób czymś się denerwować i brnąć dalej w te nerwy, bo jeżeli faktycznie w większości przypadków ty chodzisz albo chodzisz, albo no dobra, chodzisz zdenerwowana, wkurzona, coś się nie rozwija, coś nie idzie do przodu, czas wreszcie z tym zrobić porządek, zakopać to głęboko pod ziemię, to jest oczywiście przenośnia, i gdzieś, moi drodzy, zacząć cieszyć się inaczej życiem. Zrzuć z siebie ciśnienie, przestań tutaj cały czas gdzieś być nerwowa, nerwowy na jakąś tam pewną okoliczność i zacznij normalnie funkcjonować i żyć. Słuchajcie, to jest ewidentnie przekaz płynący z trzech kart, że Być może, słuchajcie, trzeba też komuś parę słów powiedzieć, ostrzejszych. Mam, kurde, tego dosyć. Koniec, basta, mam gdzieś. Może to też jest, słuchajcie, to też jest taki przekaz tej karty, ale również jednocześnie zakończ, zakop wszystko głęboko pod ziemię, co tobie już nie służy. Zasadź nowe drzewo, daj czemuś nowy początek, odważnie idź do przodu. Nie możesz stać w miejscu. Nie możesz. Dobra, słuchajcie, koniec. Koniec mojego gadulstwa. Ile my tutaj, no jak zwykle pół godziny, słuchajcie, zeszło na karciochę dnia. Słuchajcie, kończymy. Ja Wam oczywiście życzę przecudownego dzionka, moi drodzy. Widzimy się w późniejszych godzinach oczywiście. Tutaj będziemy sobie wrzucali, tak jak powiedziałam, film, film oczywiście, słuchajcie, urbexowo-paranormalny, więc zachęcam wszystkie osoby, które tutaj gdzieś lubią popatrzeć na, słuchajcie, historię, na jakieś zwiedzania różnych rzeczy. E, oczywiście i też na sesje paranormalne. Tutaj zapraszam później na Magiczną Chatę. Tymczasem, moi drodzy, buziole, trzymajcie się.